Za górami, za lasami teletubisie bawią się z nami.
Jeden, dwa,
Jeden.
Dwa, trzy,
trzy, cztery.
Cztery.
Teletubis.
Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie.
Tinky Winky.
Tinky Winky.
Dipsy.
Dipsy.
La La.
La La.
Po.
Po.
Teletubis.
Teletubis.
Mówią wam hejo!
Hejo!
Tinky Winky. Dipsy. La La. Po. Teletubis. Teletubis.
Tulimy.
Gdzie się podziały teletubisie?
Pewnego dnia w krainie teletubisiów nadeszła pora na gimnastykę.
Wyciągnij ręce do góry, a potem zrób skłon. Wyciągnij się bardzo, bardzo wysoko. Zrób skłon i ręce do góry. A teraz skłon bardzo, bardzo wolno. W górę, w górę, w górę i w dół, w dół, w dół. W górę, w górę, w górę i w dół. W górę, w górę, w dół i w dół. Skacz, skacz, skacz!
Gimnastyka, gimnastyka! Gimnastyka. A jeszcze, jeszcze!
Wyciągnij ręce do góry, a potem zrób skłon. Wyciągnij się bardzo, bardzo wysoko. Zrób skłon bardzo, bardzo wolno. W górę, w górę, w górę i w dół, w dół, w dół. W górę, w górę, w górę i w dół. W górę, w górę, w dół, w dół. Skacz, skacz, skacz.
Nie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Wyciągnij ręce do góry, a potem zrób skłon. Wyciągnij się bardzo, bardzo wysoko. Zrób skłon bardzo, bardzo wolno. W górę, w górę, w górę i w dół, w dół, w dół. W górę, w górę i w dół, w dół. W górę, w górę i w dół. Skacz, skacz, skacz.
O, o. A.
Wyciągnij ręce do góry, a potem zrób skłon.
Uciekamy!
Uciekamy! Uciekamy! Uciekamy! Uciekamy!
Wyciągnij się bardzo, bardzo wysoko. Zrób skłon i ręce do góry. Zrób skłon bardzo, bardzo wolno. Ręce w górę, a teraz skłon. W górę, w górę, w górę i w dół, w dół, w dół. W górę, w górę, w górę i w dół, w dół. W górę, w górę, w dół, w dół, w dół. W górę, w górę, w górę, w dół, w dół, w dół. W górę, w górę, w dół, w dół, w dół. W górę, w górę, w dół, w dół. Skacz! Skacz! Skacz!
Teletubisie uwielbiają gimnastykować się i teletubisie uwielbiają biegać.
Tinky Winky.
Dipsy! Lala!
O, o, patrzcie!
Cześć!
Hejo!
Cześć! Jestem Jamila. Chodźcie zobaczyć, jak rzucamy.
Bawimy się w rzucanie piłką. Daniel rzuca piłkę do mnie, a ja do niego. Daniel rzuca do tyłu między swoimi nogami. Teraz moja kolej. Niezbyt daleko. Daniel próbuje rzucić dużą piłką w kropki pomiędzy nogami. Ale nie rzucił daleko. Moja kolej. Teraz rzucam pomarańczowym balonem i fioletową piłeczką.
Then we remembered Barney, my dog.
To jest Bonnie, mój pies.
He loves
Uwielbia, kiedy mu się rzuca patyki.
thrown for him. We threw the sticks very far for Barney, but he kept bringing them back.
Rzucamy patyki Boniemu. Ale nie umie przynosić ich z powrotem.
Then we threw some sticks in the pond, and we threw the duck in the pond, and it made a big splash.
Teraz wrzucamy patyki do stawu. Wrzucamy też do wody gumową kaczuszkę. Kaczuszka robi plusk, plusk,
Splash. Splash.
plusk.
It was so funny, we threw ourselves on the grass.
A teraz rzucamy się na trawę.
We were playing throwing.
To była zabawa w rzucanie. Pa, pa!
O! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Tak. Hejo!
Cześć! Chodźcie.
One day, me and Daniel throwing in the garden.
Bawię się z Danielem w ogrodzie. Wrzucanie piłką.
Daniel threw the ball to me and I threw it back to him.
Daniel rzuca do mnie, a ja do niego.
Daniel threw it back, but this time between his legs.
Daniel rzuca do tyłu pomiędzy swoimi nogami.
I had to go.
Teraz moja kolej.
It didn't go very far.
Niezbyt daleko.
Daniel tried to throw the big spotty ball through his legs.
Daniel próbuje rzucić dużą piłką w kropki pomiędzy nogami.
It didn't go very far.
Ale nie rzucił daleko.
I had to go.
Moja kolej.
We threw an orange balloon, purple ball.
Teraz rzucam pomarańczowym balonem i fioletową piłeczką.
We threw big balls and little balls.
Rzucamy dużymi i małymi piłkami.
Then we remembered Barney, my dog.
To jest Bonnie, mój pies.
We threw things for Barney, my dog.
Rzucamy mu patyki.
We threw big sticks and little sticks. And Barney ran after the stick.
Bonnie biega za patykami.
He's very big, and I like him a lot.
Mój pies jest bardzo duży. Bardzo go lubię.
We threw things in the pond.
Wrzucamy różne rzeczy do stawu.
We threw things in the water.
Wrzucamy do wody gumową kaczuszkę.
Splash!
Plusk!
We made big splashes. Splash!
Plusk!
We were playing throwing in the garden.
A teraz rzucamy się na trawę. Pa, pa!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów Lala i Po grały razem w piłkę.
Gramy razem w piłkę. Hop. Proszę.
Ojej!
O-o.
Lala!
Tak?
Lasę! O, o! Ojej!
Ojej! Ojej!
Ojej!
Proszę! No nie!
Ojej! Lala! Proszę! Raz, dwa, trzy!
No, ładne rzeczy!
O, patrzcie!
Piłka! Dipsy piłka!
Piłka!
Po i Lala zobaczyły, że Dipsy złapał piłkę.
O, Dipsy! Dipsy!
O, o. Mam piłkę!
Dipsy złapał piłkę! Dipsy, proszę!
Nie!
Hejo! O! O! Co to?
Tinky Winky, Tinky Winky!
O, Tinky Winky! Tinky Winky złapał piłkę!
Złapał piłkę!
Teletubisie bardzo się kochają.
Bardzo się kochają.
O, o.
Tak, jeszcze, jeszcze. O, o. Jeszcze, jeszcze.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie, nie, nie.
Papa Tinky Winky.
Papa.
Papa Dipsy.
Papa.
Papa Lala.
Papa.
Papa Po.
Papa.
A kuku.
A kuku.
Nie.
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 Papa Tinky Winky.
Papa.
Papa Dipsy.
Papa.
Papa Lala.
Papa.
Papa Po.
Papa.
Słoneczka zachód tuż, tuż. Teletubisie żegnają się już.
Papa. Pa, pa.
Wersja polska na zlecenie B B C Worldwide Masterfilm.